No chyba sobie ze mnie jaja robi, że ja się ruszyć nie mogę, no przecież taki gruby nie jestem znowu. No weźże się od... O, jest, udało się! Witajcie moje kocie wariaty w kolejnym niesamowitym odcinku z Jestem Kotkiem na VR. Ostatnim razem zapytałem się was, co takiego powinienem założyć sobie na głowę, aby być super słodkim kotkiem, którego uwielbiacie na całym świecie. I w większości zdecydowaliście, żebym założył sobie na głowę tego oto banana oraz super swag okularki, za co wam bardzo dziękuję. Jesteście super. Pojawiły się też komentarze, żebym założył sobie ananasa na głowę i to jest jakaś herezja! Jak możecie pisać, żebym ananasa sobie na głowę zakładał? Wy się po prostu kota nie boicie. A więc... Tadam! Jestem bananowym kotkiem od dzisiaj! I jeszcze mam do tego super wypierdziane okulary. O mój Boże, wyglądam jak multi teraz. Yo, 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 siemanero! Będziemy rapowali za niedługo swoją kocią płytę, za niedługo wypuszczę. Będzie... Czy coś, nie wiem jak się tam rapuje. <laughs> 646 rybek mi jeszcze zostało, więc pewnie coś jeszcze w przyszłości sobie kupimy. No i pewnie się zastanawiacie, co dzisiaj będziemy robić. Otóż już wam mówię, idziemy... No właśnie, co ja dzisiaj chcę zrobić? Nie no, żartuję, oczywiście, że wiem, co dzisiaj będziemy robić. Dzisiaj weźmiemy i przeprowadzimy naszego pieska w nowe miejsce całkowicie. Wyprowadzimy go z budy, my przejmiemy budę, a jego wsadzimy do kanałów. <laughs> I od dzisiaj tam będzie musiał mieszkać. <laughs> Więc do zobaczenia już na materiale. Pamiętajcie, aby zostawić mocarną kocią łapę w górę dla mnie oraz subskrypcję z dzwoneczkiem, aby przyszłe materiały was nie ominęły. Albo was koci bananowy raper dopadnie na dzielni. No dobra, jesteśmy na miejscu. I to jest nasz obiekt, którego dzisiaj będziemy musieli wyprowadzić z tej budy. I on będzie musiał zamieszkać w kanalizacji, czyli tam, gdzie jego miejsce. Tego pchlarza jednego. On pchły bierze i roznosi po całej okolicy. Skąd to wiem? Bo się od niego zaraziłem ostatnim razem, to dzisiaj mnie tyłek swędzi. A więc podkradamy się do niego i mu zida na myk! Dobrze! I teraz bierzemy cię i wsadzimy tam, ale czekajcie zaraz. Zanim tam pójdziemy, musimy mu wziąć i przygotować tam miejscówę. Najpierw zobaczmy, ile miejsca mamy w środku. Bo ja nie wiem, jak on się tutaj zmieści. O kurde, ty! Ani mi się spróbuj tutaj nasfajdać do tej studni! To ja ci normalnie z tyłka zrobię jesień średniowiecza, słyszysz? On mnie próbuje tu dopaść, widzę. Ale się nie uda, bo jestem tu niezniszczalny! Tu mu kuchnię zrobimy. Tu mu zrobimy jadalnię, będzie miał pod ręką. Tam będzie miał toaletę. No, tu sobie będzie mógł pograć na przykład Super Mario. I są nawet kartony! Ciekaw jestem, jak daleko jestem w stanie go dzisiaj zaprowadzić tutaj. I tu musimy mu tutaj udekorować miejscówę, więc musimy mu najpierw, zanim go tutaj zaprowadzimy, musimy mu przynieść jakieś jedzenie, miseczkę i takie inne rzeczy. No wiecie, no bo jestem kotem, ale nie jestem znowu psychopatą, prawda? Chociaż to jedno nie wyklucza drugiego.
<laughs> Idziemy tam, gdzie twoje miejsce, do kanalizacji! No dobra, tylko go tam wepchnąć teraz to nie będzie jakieś łatwe. Nie. O, jednak, ale mu dupszko tam wchodzi. Rzucimy pimpusia tam. Ojejku, a kto tutaj wpadł? No pimpuś tu wpadł. No i fajnie, jelo i cześć. Ej, mówię do ciebie, ty ciapoku jeden, chodź tutaj. Napijesz się z tej beczki zielonej cieczy. Wiesz, co to jest? To jest ciecz banbanów. Ona zamienia wszystkie istoty żywe w plastelinę. Napijesz się tego i staniesz się plastelinowy jeszcze bardziej niż teraz jesteś. I pij. Pij, jakby jutra miało nie być. Ale dobra, ale dobra plastelina, nie? Garden of Banban 8 nadchodzę. Ty, jak daleko mogę cię wziąć i zaciągnąć do tej piwnicy? <laughs> Od dzisiaj będziesz mieszkał ze mną w piwnicy, ty śmieciu jeden. O kurde, co się dzieje? Chyba się mi... Grafika mi się nie renderuje. O nie, on się obudził. Co mu się stało? On się zamienił w Banbana teraz! O mój Boże! Właśnie został spoligonowany. Jest jeszcze brzydszy niż był wcześniej. To wszystko przez Garden of Banban. Nie, najgorzej! Jak to się mogło stać? Nie wiem sam. Chodź tu, musimy ci założyć nową obrożę. Pimpuś, to jest twoja nowa... No i tak się bawisz z tym psem po prostu, nie? Idziemy tutaj i szukamy jakichś przedmiotów, które moglibyśmy mu tam wsadzić. Może miski nie mamy, ale w razie czego będzie karton. <gasps> Karton to świetna sprawa! Możemy do tego wsadzić sobie jedzenie, jakieś inne rzeczy. Podzieliłbym się z tobą miską, ale najwidoczniej babcia o tobie nie myśli. <laughs> Ha, widać, kto jest jej ulubieńcem u nas w domu. Oczywiście, że ja. Tylko dla mnie miseczki kupiła. A dla ciebie to jakieś kartonowe miski jednorazowe będą. <laughs> Śru. Dobra, mamy jedną rzecz. Co my tam jeszcze? Loda mu weźmiemy? Dobra, damy mu loda. Najwyżej się roztopi. Weźmiemy sobie loda, wsadzimy mu do... I bomby poszły! Kurde, ale jestem dobry. Co my tu mamy jeszcze? Jakiś chleb? Na chleb to nie zasłużył. <gasps> Skubi chrupkę! By nie jadek zjadł obiadek, musisz mu napultać do miski i jak mu tam nafajdasz, to wtedy się miszka cieszy i cała rodzina jest uśmiechnięta. Tylko ciebie tu brakuje. Za niski budżet był. To też tam idzie. Co się patrzysz? To na później będzie. Już się tam oblizuje jeden darmozjad jeden. Jeszcze nic nie zrobił, a już by chciał jeść. Ty, nawrzucałbym mu tam trochę śmieci w sumie. <gasps> No to jest dobry pomysł. Mogę to do buzi? Mogę do buzi śmieci brać! Wsadzamy mu tam trochę śmieci, żeby mu udekorować ładnie. Ty, a co to jest? A to jest butelka jakaś taka skitrana. <gasps> No tak, musimy mu melinę zrobić. No parapetuwa musi być. To jakiegoś tanie winko musi wlecieć. Mogę to do buzi wsadzić? Nie mogę. Nalejemy mu wody. Będę teraz czarodziejem. Zamienię tą wodę w wino. Sru!
Pod ciśnieniem! Fantastycznie. Ile go nalałem? Wystarczająco dużo. Wyobraźcie sobie, że tu jest coś. Abracadabra, czary mary, twoja stara to twój stary. Zamieniam cię w wino! I teraz idziemy tutaj i wsadzamy mu tam, a potem zrobimy taką parapetówę, że normalnie ten pies będzie spał tydzień. Sru! O kurde. Nie pomyślałem, że to się zbić może! Cholera jasna. Dobra, masz puzzle w takim razie. No już się tam, już tam kręci tą głową. Już by się sztachnął tego winka, widać go. Jaki on jest normalnie uzależniony od tego. No, albo loda by tak opędzlował. Ale nie dla psa kiełbasa. A propos kiełbasy, może kiedyś ci jakąś załatwię. Ale to nie dzisiaj. Dzisiaj jesteś niegrzecznym pieskiem. Dzisiaj się wyprowadzasz stąd. Nie płaciłeś abonamentu radiowo-telewizyjnego, to raz, a dwa, nie płaciłeś mi haraczu. A koci gang nie wybacza. Bo ja tu z Meltonem, kurde, kręcę największy gang biznes. Właśnie ty, a propos biznesu, zapomniałbym, muszę zrobić mu kocią miętkę. Zrobimy mu psią miętkę, czyli tego wielkiego ogórasa mu. Co to jest? Takie zielone arbuzy. To chyba melony są czy coś. Babcia ma takie melony. Znaczy co? Ty, możemy mu to jakoś... Piłeczkę mu wsadzimy. Myk! To się tam nada? Może klocka mu jakiegoś strzelimy? A, strzelimy mu klocka. Może niekoniecznie takiego. Brązowego mu strzelimy klocka. <laughs> Nafajdamy mu na głowę. A co kurde? Przecież można. No dobrze, idziemy, piesku. Albo i nie idziemy. Czekaj, muszę użyć tej rampy dla specjalnych kotów. Uiii! Kurde, długo będę leciał.
Jestem upośledzonym kotkiem. Dobrze, że mi lampę zrobili, bo
Chodzić po schodach nie potrafię. Poszło razem z gruzem. Spuszczamy kloca. A teraz jego. Uwaga. <laughs> Niech se nie myśli, że tutaj ma jakiekolwiek szanse. Dobra, bierzemy to. Właśnie, jak już mu tam montujemy takie wspaniałości, to tą kuchnię będziemy musieli wziąć i ładnie wziąć i przyozdobić. Myślę, że taki talerz, który by się da się wziąć. Widelec, nóż, wszystko. Dobra, piesku, patrz, co mam dla ciebie. Talerz papierowy do jedzenia lodów. Będziesz mógł tu lody jeść na talerzu z widelcem. Nie opuszczamy, nie chcę znowu zepsuć tego, a to będzie niespodzianka dla niego. Tu, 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 tu. Ale superancko i łyżka jest, ja nie mogę! No lepiej jak u mnie na chacie jest tutaj po prostu. Tam piłeczkę wrzucimy, niech se leci. I loda weźmiemy. I te ciasteczka. Weźmiemy to tutaj damy. Ale super. Ej, no to jest fajniejsze niż u babci w chacie. No ja jestem po prostu tym dekoratorem wnętrz. Jakbyście potrzebowali kiedyś, to koniecznie dajcie znać. Sharikan Kitku wam weźmie i urządzi. Tu mamy takie bajoro radioaktywne, takie spa jacuzzi, w którym można się wykąpać. Jeżeli chcecie mieć dodatkowego garba albo brakuje wam kończyn dodatkowych, to koniecznie zadzwońcie do mnie. Dostawy prosto z Czarnobyla, jeszcze ciepłe. Idziemy dalej. No!
Nie zrobiłeś tego właśnie, co myślę, że zrobiłeś. Ty śmieciu. No, Mariola, trzymaj mnie. Trzymaj mnie, bo mu zrobię z dupy jesień średniowiecza. No ja się męczę, dekoruję ci tam pół dnia, znoszę rzecz, a ten mnie walnął. Nie, no, nie, tak się bawić nie będziemy. Teraz w tym momencie to on przegiął pałę. Nie wiem, czy ja mu tam już... Nie, nic mu tam nie wsadzam. Co najwyżej w tyłek mu mogę coś wsadzić. No Mariola, zdenerwowałem się, słyszysz? Chodź pogłasz kotka. Co się tak na mnie patrzysz? Głaskaj mnie, słyszysz? Czemu tylko babcia mnie brała na ręce? Nikt mnie w tym osiedlu nie chce brać na ławki. Co się gapisz, głupia labadziaro? Weź mnie, bo ci podrapię klapki zaraz. Myk, bo ci... O, ale ci po palcach, ty. Masz inny palec. O, jest zła. I bardzo dobrze! Masz tam po palcu! O! Chyba się jej to podoba. Wiem, kogo ja nie odwiedziłem jeszcze. Dziadka nie odwiedziłem. Może dziadek będzie miał coś dla mnie, albo mnie przynajmniej weźmie i przytuli czy coś. Dziadku! Co ty gadasz? To jest dystrybutor tu mamy jakiś? O kurde, tylko nie mam pieniędzy. Właśnie, ja nigdy nie miałem pieniędzy. A może talerz to przyjmuje? <laughs> Taka duża moneta. Chcę zamówić sobie Pepsi Light. Chcę kupić coś. No i nie kupię sobie nic w takim razie. Ty, dziadek ma, co to jest? To jest kwiatek? Jakiś... Co to jest? Jakaś waza dziwna. Do czego to służy? Co to jest? Jakiś wlew do lewatywy? Nie mam pojęcia, do czego to służy. Dziadku, wypnij się! Czas zrobić ci kakaową niespodziankę! To, co dziadek lubi najbardziej. Dobra, dziadek, słuchaj. Bo ten pies to jest o dupę rozbić, nie? Ja się tak bawić nie będę. Słyszysz ty mnie? Co się cieszysz, kartoflu jeden? Posłuchaj, ja mu chciałem urządzić normalnie taką kawalerkę, najlepszą na całym świecie. Za 2,50 miesięcznie w kanalizacji. A ten mi wziął normalnie i z łapy strzelił. No ci godą, no. Co się cieszysz? Po czyjej ty stronie jesteś? Aha, też masz pole siłowe. No dobra, to czas, żebym uderzył cię panem Tadeuszem. To dopiero lektura jest ciężka i twarda. O widzisz? Nawet dziadek nie dał rady. Udaje teraz, że nie żyje. A ja wiem, że ty żyjesz! Przeżyłeś tą starą babę? To jeszcze i nas przeżyjesz pewnie wszystkich. W ogóle Krystyna się boi o ciebie. Czemu do niej nie wracasz? Babcia codziennie cię w oknie wyszukuje. Patrzy za tobą, a ty nie wracasz do niej. Dlaczego? Wiem, co musimy zrobić kiedyś. Zrobimy randkę dziadka z babką. O. No dobra, wejrzę się już, przesuń. O kurde, co się stało? Ten dziadek jest czarodziejski! Oho. Zamkniętymi oczami teraz. I niczym czarodziej trzyma sobie niewidzialną filiżankę. Albo robi coś tą ręką, nie będę mówił co. Dziadek, tego ci brakuje tutaj. O tak. Weźmiemy mu w takim razie i wiecie co zrobimy? Posadzimy mu ogórka! Czy tam melona, czy co to jest. I wsadzimy mu do kanalizacji!
<laughs> I sru! Mamy to! Jakie wielkie urosło. Niczym bakłażany. I idziemy tam teraz i wrzucimy to wszystko do kanalizacji. I teraz już będziemy tam pieska układali. <laughs> Ty, wiem co jeszcze wezmę. Kaczuszki wezmę tam wrzucę. Znaczy jedną tylko, bo mam ich dużo. To jedna może tam iść. Dobra, masz już prowiant. Sru. Dobra, już prawie... <laughs> No, przepraszam, muszę się odbijać tą łapką. No i... O nie, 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 nie. Ty durny psie. Nawet nie wiesz, co żeś uczynił teraz. Wezmę cię tam wrzucę, ale najpierw kaczuszkę wezmę. Chodź, teraz ty idziesz ze mną. Tak się mi wydaje, że jakbym się bardziej odbijał tam. No dobra. I myk w tyłek! Sru! Idziesz teraz ze mną, śmieciu jeden! Ojejku! Pakuj tam 4 litery. Już ten wielki łeb tam pchaj. No upchaj się tam. No co się mi rozkraczasz? Sąsiedzi zobaczą twoją wielką dupę. Wchodź tam, no. Nie w takie dziury wchodziłeś. Ja wiem, co tam robiłeś z tymi innymi psami. Jak se tyłki wąchałeś. Wchodź mi tam, bo jak na ciebie usiądę, to się skończy Dzień Dziecka. No. No i co ty mi robisz tutaj? O, jest, udało się. Jest! Jesteśmy na miejscu! Czekaj, przesuń się. Kurde, no cały czas do twojej tyłka ląduje. Mamy cię! No i zobacz, Pimpuś. Oto jest twój nowy domek. To jest twój nowy syn albo córka, nie wiem. Możesz nazwać ją jak chcesz, może być kim chcesz. I popatrz się. Chyba się w ciebie wdała. To jest twój nowy dom. Od dzisiaj tu właśnie spędzisz resztę swojego... Tu spędzisz właśnie resztę swojego życia, słyszysz? A teraz chodź, oprowadzę cię, bo to jest super... Mógłbyś się przesunąć? Dziękuję bardzo. Oprowadzę cię teraz po twoim ekskluzywnym, wypasionym apartamentowcu. Co prawda w tym apartamentowcu nie przewidziano budowy okien, ale ci nie jest to potrzebne. Masz natomiast wszędzie studzienki kanalizacyjne, a to jest zawsze jakieś tam okno na życie, prawda? Zobacz, po prawej stronie masz super wypasione z banbanów normalnie, ta zielona ciecz, która zamienia w banbany. Patrz, to była kiedyś kuchnia, a przynajmniej mogłaby być, gdybyś nie bił mnie tą łapą, to byś tu miał teraz i ciasteczka, i talerzyk, i inne rzeczy, ale jesteś brzydkim, niedobrym psem. Więc w sumie to tyle, co chciałem ci pokazać. To jest ta główna część tego całego mieszkania. A teraz idziemy dalej, tak, chodź. Tu mamy takie dziury, tam w sumie nic nie jest, ale jak chcesz, to możesz sobie półeczkę tam zrobić, nie wiem, książki położyć albo kości, jak masz jakieś. A tam mamy salon. Salon, w którym możesz przyjmować gości. No, widzę, że się obudziłeś nagle i zainteresowałeś tematem, nie? Tu masz kolejną półkę i tu masz najlepszą część tego całego twojego pomieszczenia. Czyli tak, tu masz zabawę w hydraulika, czyli Super Mario z Pegasusa, piracka wersja, bo takie są najlepsze. No weź napraw ten tyłek, no co ci się z nim stało? Wsadzę ci tą rurę zaraz w 4 litery, nie? Ty już nie możesz mieszkać na górze. Ty musisz zamieszkać w kanałach, tu jest twoje miejsce. Tu sobie budę będziesz mógł z tego wybudować, rozumiesz to? I będziesz mógł zamieszkać ze swoimi kolegami banbanami. Masz nawet kartony, tam jest tajne przejście. Tam jest rzeźnik. Jak będziesz kiedyś grzeczny, to wezmę cię tam zaprowadzę. Ty, wiesz co, a może dzisiaj tam nawet pójdziemy. A dobra, niech stracę. Bo w sumie tu w tej chacie to chyba nie ma za bardzo co robić. O, to jest chyba maksimum, na jaki cię mogę zanieść.
No co ty gadasz? Nie mogę dalej z tobą iść? Pomalutku. Oj, przeciągamy cię. Dobra, mogłem cię masłem nasmarować, ale teraz masło jest strasznie drogie i nie stać mnie na to, żeby cię smarować. Posmarujemy cię margaryną następnym razem po prostu. O, patrz, tu masz taki ten. Kolejny pokój. O, ty pierdzielisz. Jak ja go przecisnę przez to? Przecież to nie ma szans. Fafik! Mówiłem ci! Dupa za szeroka! Nie przejdziesz! Nie dasz rady! Już nie wyjdziesz z tych kanałów nigdy. O Jezu, ale szkoda. Boję się, że jak się odwrócę raz do ciebie, to ty znikniesz mi od razu, bo ty jesteś taki czarodziej normalnie. Jak Harry Potter. Dobra, jesteśmy tu. Pa, gdzie ty jesteś? Patrz! Patrz, nowy rejon! Nigdy tu nie byłeś! I nigdy nie będziesz. Cholera jasna, nie wiem, czy cię przyciągnę przez to teraz. Dawaj! Grupasie jeden! Ja ci nie odpuszczę, jesteśmy tak blisko! Zobacz, tu jest ten cały gościu z parówami. No chodź, parówy, fajne! No chodź, no chodź! O, jest, jest! Udało się, udało się! Przeszła jego dupa twarda, cała taka. Jest! Chyba nawet schudłeś trochę <laughs> przez ten otwór, jak przeszliśmy. Tak, udało się! Fafik, zobacz! Masz swój nowy dom! Tu wcisnę cię zaraz w te drzwi i znikniesz mi stąd, nie? I tam jest rzeźnik, i tu jest w ogóle mój pomnik, więc będziesz mógł mnie cały czas obserwować. Twój pan i władca świata i pamiętaj, żeby mi płacić haracz. No, w ogóle to jest tak super, nie? Tutaj, prawda, że jest super? No oczywiście, że jest super, no podoba mi się, Sharikan, no fajnie, że mnie tu zaprowadziłeś, teraz miałem budę, co prawda, a teraz nie mam nic, ale się ułożę życie tu, no i superancko. Dobra, otwieramy tutaj te drzwi magiczne, portal to jest. No nie wiem, jak ja cię tam wsadzę niby. No to jest dobre pytanie. Dobra, wlaz tam. <laughs> Robota skończona. Przeprowadziliśmy operację wyprowadzka psa. Piesek zamieszkał sobie w tej dziurze. Widać, mu się bardzo podoba. Jest zadowolony. A teraz zrobimy sztuczkę. Okej, uwaga, odwracamy głowę. Nic się nie stało. Oho. No i się stanęło. Czwarta gęstość, Fafik właśnie eksploduje mi mój komputer. Znaczy nie, bo nie gram na komputer. Co się dzieje z moimi questami? Matko boska, Fafik wziął mi rozdupcył komputer. Fafik, dlaczego to zrobiłeś, ty wandalu jeden? O matko jedyna, co za czwarta gęstość tu się dzieje? Ani ja chodzić nie mogę nawet. Jeżeli odcineczek wam się podobał, to pamiętajcie, aby zostawić super mocarną kocią łapę pod tym odcinkiem i widzimy się w kolejnych super materiałach u mnie na kanale. Trzymajcie się ciepło i do usłyszenia. Cześć. A ja idę do nieba wyjaśnić Fafika. Nara!